Cześć, z tej strony Antoni. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o błędach, które początkujący bardzo często popełniają w praktyce świadomego śnienia, przez które może nie masz takich wyników, jakie chciałbyś lub chciałabyś mieć w swojej praktyce świadomego śnienia. Także zacznijmy od pierwszego. Nie są one w jakiejś specjalnej kolejności. Ułożyłem je po prostu w taki sposób, jak przyszły mi do głowy. Także zacznijmy. Pierwszy to słaba jakość snu. To znaczy nie za bardzo dbasz o to, w jaki sposób śpisz, ponieważ żeby być naprawdę świadomym we śnie, twój sen musi być naprawdę solidny, musi być głęboki i musi być jakościowy. I nie chcę wchodzić za bardzo w szczegóły, które sprawiają, że sen jest jakościowy lub nie. Nagrałem o tym całe osobne wideo, o tym, jak szybko zasypiać i w jaki sposób mieć jakościowy sen. Link znajdziecie w opisie do tego odcinka. Ale to sprowadza się między innymi do tego, żeby nie siedzieć przy niebieskim ekranie chwilę przed zaśnięciem, żeby nie jeść za dużo na noc, żeby wstawać i iść, chodzić spać o tej samej godzinie i tak dalej, i tak dalej. Jest kilka tych rzeczy, które sprawiają, że nasz sen jest bardziej jakościowy. Także to jest pierwszy błąd. Drugi błąd to brak motywacji. To znaczy ty chcesz mieć ten świadomy sen, ale nie do końca wiesz, co chcesz w nim robić. To znaczy, no fajnie, jest coś takiego jak świadomy sen, chciałbym go mieć, chciałabym go mieć, ale dlaczego ty chcesz go mieć? Zadaj sobie to pytanie, co ty chcesz tak naprawdę zrobić w tym świadomym śnie? Po co ci on? Po co ty tak naprawdę chcesz go mieć? Jeżeli nie masz jasnej wizji tego, co chcesz w nim zrobić, miejsc, które chcesz odwiedzić, osób, z którymi chcesz porozmawiać, rzeczy, które chcesz zrobić, to nie myślisz o tym wystarczająco często i przez to nie praktykujesz tych wszystkich rzeczy, które wspomagają to, takich jak reality checki, jak pisanie w swoim dzienniku snów i jak wszystkie te inne metody, dzięki którym możesz wejść w ten stan. Jeżeli nie masz w sobie naprawdę takiej chęci, to możesz oglądać mnóstwo instruktażowych wideo, możesz czytać książki, możesz wiedzieć wszystko o świadomych snach, ale jeżeli nie chcesz wystarczająco wejść w ten stan, no to może być dla ciebie to trudne. I tu ciekawe, bo trzecim błędem jest właśnie posiadanie zbyt dużych oczekiwań. To znaczy, może bardzo chcesz mieć ten świadomy sen, ale troszkę zbyt dużo się spodziewasz po tym. Ponieważ no są osoby, które absolutnie po pierwszym razie, kiedy usłyszą o tym zjawisku, mają pierwszy świadomy sen, natomiast są to zjawiska niezbyt częste, trzeba sobie przyznać. I dlatego jeżeli ty oczekujesz, że spróbujesz kilka razy zrobić jakąś technikę i za drugim, trzecim razem już będziesz mieć w pełni świadomy sen, w którym robisz co chcesz, no to musisz troszkę obniżyć swoją poprzeczkę oczekiwań. Bo pierwsze świadome sny nie będą tak bardzo pod twoją kontrolą, jak może chcesz, bo możliwe, że będziesz w stanie, nie wiem, zmienić kolor lampy, której kolor zobaczysz, albo na przykład zmienić kolor swojego ubrania, albo twarzy czyjejś, którą zobaczysz. To są naprawdę drobne zmiany, żeby kontrolować większe rzeczy i mieć większy wpływ na sen, naprawdę trzeba troszkę więcej praktyki. I kolejny błąd to są złe reality checki. To znaczy, ty robisz ten reality check, to znaczy na przykład wkładasz sobie dłoń w dłoń i jakby robisz to regularnie, ale nie przykładasz do tego wystarczającej uwagi. Bo jeżeli podczas dnia siedzisz sobie i robisz sobie powiedzmy co godzinę czy 2 godziny reality check, wkładasz palec do ręki, to jeżeli ty nie przykładasz do tego wystarczającej uwagi, to kiedy zrobisz to we śnie, twój palec przejdzie przez tą dłoń, nawet nie zwrócisz na to uwagi. Dlatego kiedy robisz reality checki, musisz robić je niesamowicie uważnie. Musisz naprawdę dużo, dużo swojej uwagi skierować na ten proces. Na te kilka sekund, kilkanaście sekund, kiedy to robisz, musisz skupić się tylko i wyłącznie na tym, żeby nie przegapić, kiedy ty we śnie zrobisz ten reality check i rzeczywiście on pokaże ci, że to jest sen. Bo jeżeli ty robisz to tylko mechanicznie, tak jak podrapanie się po głowie, no to ty nawet nie zauważysz, że ty w tym śnie faktycznie jesteś. Także kolejny błąd, który często ludzie popełniają, to brak próbowania nowych metod. Jest tak niesamowicie dużo metod, które prowadzą do świadomego śnienia. Jest między innymi metoda Wild, jest Back to Bed, jest reality check, jest pisanie swojego dziennika snów. To jest tylko kilka z wielu metod, które można zastosować, żeby wejść w świadomy sen. I jeżeli ty trzymasz się kurczowo tylko jednej z nich i robisz ją po prostu cały czas, a nie próbujesz nic innego, to bardzo możliwe, że ograniczasz swoje osiągnięcia w tej kwestii. Bo jeżeli wybierzesz sobie jedną i skupisz się na niej bardzo, to faktycznie możesz osiągnąć w niej mistrzostwo i to jest super sprawa, tylko że pytanie, czy ta metoda faktycznie daje ci takie efekty, które są dla ciebie optymalne. Ponieważ dlatego jest tak dużo metod, bo różne metody działają na różnych ludzi. Więc jeżeli chcesz faktycznie osiągnąć ten stan, to musisz próbować i testować, bo jeżeli cały czas robisz to samo, konsekwentnie, ale nie ma żadnych efektów, no to trzeba zweryfikować, czy jednak jest to coś, co musisz robić dalej, bo jeżeli z tym działaniem, które było dotychczas, nie ma efektów, to bardzo możliwe, że później też efektów nie będzie. Dlatego należy zmieniać i próbować różne metody i sprawdzać, czy ich efekty są dla nas skuteczne i nie poddawać się, bo jeżeli ta metoda nie zadziała, ta nie zadziała, to naprawdę jest jeszcze na pewno co najmniej kilka kolejnych metod, które można wypróbować. Natomiast kiedy już złapiemy jedną metodę, która dla nas działa, albo kilka metod, które dla nas działa, to teraz musimy złapać schemat działania, który robimy konsekwentnie i to jest kolejny błąd, to jest brak takiego schematu. Czyli po prostu mamy coś, co działa, mamy coś, co nie działa i cały czas robimy wszystko chaotycznie, bez żadnej takiej, nie chcę powiedzieć rutyny, bo to nie jest dokładnie to samo, co angielska rutyna, co taki rytuał, o, w taki sposób możemy to nazwać. Chociaż rytuał brzmi trochę zbyt duchowo. Po prostu schemat działania, tak? Nawyk, nawykowe działanie, kilka czynności po sobie, które robisz w ciągu dnia, które mają nakierować cię na świadomy sen. Czyli na przykład zapisujesz swój sen zaraz po wstaniu, czyli na przykład o tej godzinie robisz reality check, albo co taki odstęp czasu robisz reality check. To wszystko musi odbywać się według konkretnego schematu, bo jeżeli tego schematu się nie trzymamy, to wtedy nie mamy przewidywalnych efektów. A jeżeli robimy coś konsekwentnie, to stajemy się w tym coraz lepsi i mamy coraz to lepsze wyniki. I kolejny błąd, który ludzie robią, jeżeli chodzi o świadome sny, to po prostu ludzie się ich boją. Boją się wejść w ten stan i przy takim stanie i takim podejściu do świadomego śnienia my będziemy podświadomie blokować nasze osiągnięcia w tej kwestii i nie będziemy osiągać tego stanu. Także musisz zweryfikować, skąd wywodzi się twój lęk odnośnie świadomego snu, no i zweryfikować, czy to jest coś faktycznie, co ma miejsce, czy to jest coś, co sobie wymyśliłeś lub wymyśliłaś. Bo jeżeli się boisz tego, to nie ma szans, że będziesz robić to z sukcesami. Jeżeli ten cały proces jest dla ciebie zbyt przerażający, to naprawdę może odłóż to na potem i poczekaj, aż więcej się o tym dowiesz i poczujesz się z tym troszkę bardziej bezpiecznie, bo jeżeli są jakieś obawy w tobie wewnętrzne, to nie możesz sobie wmówić, że ich w tobie nie ma i spróbować na przykład zrobić to na siłę. Nie, bo zawsze będzie coś, co będzie cię przed tym blokować. Także to by było na tyle. Kilka błędów, które ludzie popełniają, jeżeli chodzi o świadome śnienie. Słuchajcie, z uwagi na to, że te wideo odnośnie świadomego snu cieszą się dość dużą popularnością, stworzyłem taką ankietę dla osób, które byłyby zainteresowane, żebym stworzył dla was naprawdę taki komplementarny kurs odnośnie tego. Taki kurs online, który każdy mógłby zobaczyć w swoim tempie w domu i tam by były naprawdę wszystkie informacje, które znam na temat świadomego śnienia. I myślę, że po takim kursie, tak w 30 dni osobom po tym kursie, myślę, że naprawdę udałoby się dość łatwo osiągnąć ten stan. Także zawarłem w opisie tego odcinka ankietę, taką, w której możecie wyrazić swoje zainteresowanie takim kursem. Także jeżeli zbierze się tam wystarczająco dużo osób, to po prostu dam wam znać, jakie będą kolejne kroki. Na pewno dla takich osób będzie super zniżka jako dla osób, które przetestują ten test, jako dla osób, które będą testować to szkolenie. Także po prostu wyraźcie swoje zainteresowanie, wypełniając tą ankietę, a jeżeli zbierze się nas wystarczająca ilość, to dam wam znać, jakie będą kolejne kroki. Także dzięki wielkie. Pamiętajcie, że musicie być konsekwentni, jeżeli chodzi o osiąganie świadomego snu. Nie poddawajcie się. Jeżeli naprawdę chcecie to zrobić i macie coś, co naprawdę chcecie zrobić w tym świadomym śnie, to musicie wiedzieć, że świadomy sen jest tylko drogą do tego, żeby zrobić tą rzecz, którą wy chcecie zrobić. Jeżeli nie będziecie wiedzieć, co chcecie zrobić, to nie będzie w was motywacji do tego, żeby regularnie praktykować i osiągnąć ten stan. Także życzę wam wytrwałości, dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!